Yo, hej, cześć, siemano, Krewniacy, z tej strony KejSi i dzisiaj, jak widzicie, żadnego zgadywania, żadnego tego, wracamy do tematyki. A konkretnie dzisiaj porozmawiamy sobie o plusach i minusach seriali koreańskich, bo ostatnio mam na nie niezłą fazę. Tak tylko przypomnę, że jeżeli materiał Wam się podoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i szczelcie komentarz, czy się zgadza, zgadzacie z moją opinią, czy też nie. Um, Okej, dobra, no to strój do rzeczy. Zacznijmy... W sumie sama nie wiem, czy wyjdą mi najpierw plusy, potem minusy. Prawdopodobnie będę to po prostu przeplatać. Um, zacznijmy może od minusu takiego największego, który mi zawsze robi najwięcej problemów, mimo że um, gdzieś tam się uczyłam koreańskiego, wiem co nieco, umiem, słyszę, wszystko jest okej, nie mam z tym językiem żadnych problemów, ale problem jednak e, duży polega na zapamiętywaniu imion. I nie, to nie jest problem e, na bazie zapamiętania imion wszystkich postaci z gry o Tron, gdzie jest ich od zasrania i jeszcze trochę i wtedy można nie zapamiętać, ma się prawo pozapominać imiona. E, w serialach koreańskich jest taki problem, że przynajmniej w moim przypadku, że e, ja nie pamiętam imion głównych bohaterów nawet, chyba że są na, naprawdę jakieś wybitnie dziwne, albo on, albo większość czasu mówi się do nich po jakimś pseudonimie, czy coś takiego. Generalnie nie pamiętam w ogóle imion głównych bohaterów. Jakbym miała teraz sobie jakiekolwiek jedno przypomnieć, to byłoby chyba Min z Abyss. Ale poza tym generalnie w ogóle nie pamiętam, naprawdę. Uważam, że to jest największy minus, bo kiedy się ogląda i nawet jeżeli się czyta te imiona non-stop, to czasami coś tam styka, że okej, chodzi o tą i tą postać, ale komuś byście nie opowiedzieli tego, a czasami sami czytając, oglądając, nie ogarniacie właściwie o której postaci jest mowa, bo totalnie się tego nie pamięta. To jest po prostu, przynajmniej właśnie mówię, dla mnie to jest największe możliwe utrapienie, jakie może być. Um, kolejnym minusem, który mi przychodzi do głowy, jest to, że Często, jeżeli to nie jest naprawdę dobre kino, no nie wiem, jak to inaczej wyjaśnić, jeżeli to naprawdę nie jest dobry tytuł, to często pojawia się dużo takiej kiczowatości w sensie takim, że um, załóżmy, wiecie, postać leci przez pół ekranu na tych wybitnie widocznych linkach i tak dalej. Jest strasznie taki kiczowaty, beznadziejnie nagrany um, materiał na poziomie tego, że każdy mógłby to nagrać. I to jest naprawdę, wygląda to strasznie słabo i, i psuje całą imersję wszystkiego, nawet jeżeli fabuła jest dobra. Ale no właśnie, tu wchodzi plus tego, że jeżeli um, mamy dobry tytuł, to się naprawdę postarają i nie pojawi się absolutnie coś takiego, ale okej, okej, to sobie odrzućmy, bo wiadomo, że w sumie w każdym dobrym tytule nie powinno być czegoś takiego. Ale e, plus, który naprawdę trzeba oddać Koreańczykom, jest taki, że po prostu mają naprawdę dobre pomysły na fabułę, naprawdę bardzo fajnie je realizują. Jeżeli miałabym być szczera, chyba już nieraz o tym mówiłam, że jakbym miała porównywać seriale amerykańskie z koreańskimi, to jest to naprawdę um, według mnie trudne do zrobienia, ponieważ um, Amerykańczycy mają dobry nakład pieniężny, oni mogą spokojnie robić fajne C G I-ki, um, mają dużo świetnych aktorów i okej, i, i, i wiecie, to, to jest coś, co się ogląda i to jest norma, e, podczas gdy u Koreańczyków już tego nie ma. Oni nie mają takiego nakładu, ale mają, znaczy czasami, często mają bardzo fajną C G I-kę, nie żeby coś, ale wiadomo, że to jednak nie dorówna temu amerykańskiemu poziomowi, plus um, słabo jest z aktorami, co jest też właśnie minusem, e, że bardzo jest dużo aktorów, którzy się przewijają, ogląda się powiedzmy trzy seriale i wszędzie jest dokładnie ta sama postać. Bardzo często to jest tak, to jest postać, która zawsze gra bardzo podobne role tak właściwie, ale nadal um, bardzo często mamy takie zderzenia znanych aktorów w serialach, bo jest ich po prostu mniej. Um, w sensie aktorów, nie ludzi. <laughs> Ale, ale mają naprawdę, naprawdę fajne pomysły, których, które często trudno zauważyć u, w amerykańskich na przykład serialach. Um, uważam, że są bardziej one nietypowe, bardziej ciekawe, nieważne w którym kierunku idziemy, czy idziemy w mocny kryminał, czy idziemy w dobrą fantastykę, nadal pomysły są naprawdę fajne, oryginalne i Uważam, że jest coś takiego ciekawego w tych koreańskich tytułach, czego nie ma w amerykańskich. Jest jakiś taki fajny smaczek, są jakoś tak... Coś jest takiego innego w całym tym nagraniu, czego po prostu brakuje tym amerykańskim serialom. Naprawdę nie wiem, jak to wyjaśnić. Ciężko, naprawdę. Um, kolejnym minusem, ale tylko na początku, jest sam język. To znaczy, jeżeli się pierwszy raz odpala jakieś e, koreańskie seriale, ale to jest też z chińskimi, szczególnie z chińskimi, <laughs> to ten język strasznie e, rozprasza. Ciężko jest się skupić, ciężko jest... E, no, no po prostu ciężko jest się skupić. Ja pamiętam, że jak pierwszy raz odpaliłam swój pierwszy koreański serial, czyli e, Stranger, to ja nie wiedziałam, co się dzieje. Jak ja ogarnęłam, że odpaliłam jakiś e, z, tytuł, który nie był po angielsku, a to był Netflix, to ja w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. Ja się nie mogłam skupić na fabule, na tym, co się dzieje na ekranie i na tym, żeby czytać napisy, bo gdzieś z tyłu ten język mnie bardzo mocno rozpraszał. Ale no, zauważyłam, że tak po trzech, czterech odcinkach już coraz było lepiej, lepiej, aż w końcu po piątym odcinku już tak mocno um, przywykłam do tego języka, że już nie ogar- jakby nie słyszałam tego, że um, mam tu coś innego niż angielski. To znaczy już nie było tego rozpraszania, to już się stało bardziej powszechne. Czajcie. I kolejnym takim bardzo fajnym plusem jest e, długość. Znaczy dla niektórych ludzi to na pewno będzie minus, ale dla mnie to jest świetny plus. Długość odcinków. To znaczy, jak mamy na przykład standardowe Amerykańce. <laughs> Sorry, wiem, że się przysrałam do tych amerykańskich seriali, ale najprościej mi się porównuje na tej zasadzie. Um, standardowy serial amerykański to jest najczęściej czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Um, ja oczywiście wiem, że są tytuły krótsze i że są dłuższe, więc jakby nie bić mnie już w komentarzach, bo ja wiem o tym, ale mówię, że um, najczęstsze są takie czterdziestopięciominutowe seriale. Podczas gdy długość standardowa um, koreańskich seriali to jest zawsze coś, godzina plus coś. Tam na przykład godzina pięć minut, godzina trzy minuty, ale zawsze jest to ponad godzinę. To jest y, Ten stopień e, ponad godzinę, tak często to jest, że jeżeli ja przewijam, widzę jakiś tytuł, który ma na przykład pół godziny w koreańskim serialu albo czterdzieści minut, e, te czterdzieści to jeszcze tak w miarę czasami, nie? Ale jak zobaczę takie trzydzieści trzydzieści pięć minut odcinka, to powiem wam szczerze, że mnie to jakoś tak wewnętrznie odrzuca, że to będzie takie strasznie byle co. Yy, jedyny tytuł, jaki obejrzałam, taki krótki w koreańskich serialach, który miał te trzydzieści parę minut, to było Suspicious Couple. I to była jedyna rzecz, którą obejrzałam z tych krótkich rzeczy, bo reszta to po prostu było coś, czego ja nie potrafiłam ogarnąć umysłem, że Koreańczycy zrobili tak krótki serial, naprawdę. A zawsze jest godzina, po, przynajmniej godzina materiału na odcinek, a zawsze tych odcinków jest przynajmniej szesnaście, <laughs> więc no naprawdę wychodzi z tego sporo oglądania, ale w najczęściej tak przyja- przyjemnej formie, że jeżeli um, oglądamy już, to nie ogarniamy w ogóle, kiedy ta godzina tak naprawdę minęła. I chyba nie muszę mówić, że zdarzają się te takie odcinki, które mają prawie dwie godziny, to znaczy godzina czterdzieści, coś takiego i to już jest coś super. Ale często zdarza się, no takie mówię, najczęściej jest chyba godzina, od godzina pięć minut do godzina dwadzieścia minut, to jest taki średnik. I jeszcze jedną bardzo fajną rzeczą, którą zauważyłam, przynajmniej na Wiki, może, może nie jest tak ogólno w telewizji, ale wydaje mi się, że jednak tak jest ogólnie w całej Korei, to znaczy um, właśnie amerykańskie seriale, polskie, wiecie, wszystko, jak coś ma mieć nowy odcinek, to jest jeden odcinek na tydzień. Najczęściej, no chyba że to są jakieś takie, wiecie, w stylu e, codziennie nowy odcinek, ale to już są, no, mówimy o takich normalnych serialach. A to najczęściej jest jeden odcinek na tydzień nowy, podczas gdy Koreańczycy mają, w Korei po prostu koreańskie seriale pojawiają się dwa razy w tygodniu, dzień po dniu. Czyli na przykład e, piątek, sobota, albo czwartek, piątek i tak dalej. Czyli obejrzymy sobie nowy odcinek e, i już następnego dnia mamy kolejny nowy, więc okej, znowu trzeba czekać później tydzień, ale mamy jakby dwa dni pod rząd nowe odcinki po tę właśnie najczęściej godzinę, więc jakby można się poczuć usatysfakcjonowanym bardziej niż e, jak to jest na przykład w przypadku szczególnie animców, które mają dwadzieścia pięć minut, jeden odcinek na tydzień, jak się jeszcze nie daj Boże flashbacki pojawią w tych odcinkach, to już człowiek po prostu ma ochotę się pochlastać. To potem sprawia, że bardzo często są przerwy duże w, robię- w tytułach, bo e, ktoś sobie mówi, dobra, poczekam parę tygodni, niech wyjdzie więcej odcinków, żebym miał co oglądać i wtedy się zapomina o tytułach. A właśnie w tych serialach koreańskich bardzo często Prawie nigdy tak nie jest. Ja zauważyłam, że jeżeli nawet e, odpalę sobie nowy tytuł, którego praktycznie nie lubiłam, w sensie e, jeżeli odpalę sobie nawet nowy tytuł, mimo że bardzo rzadko odpalam nowe tytuły, bo nie lubię czekać, to jeżeli nawet to zrobię, to nie jest to dla mnie jakiś taki duży problem. Nie zapominam o tym tytule, a nie czuję, że czekam nie wiadomo jak długo. Jest okej, jakby. <laughs> Um, zauważyłam, że bardzo długo mówię tak jakby o jednym punkcie. No, no nie wiem, no ta moja wypowiedź stała się trochę bardziej upłynniona, że nie mówię to jest plus, to jest minus, tylko tak wiecie, taki, taka płynność tutaj się trochę wdarła. Z minusów mogę się dowalić jeszcze do tego, że a, zdarzają się aktorzy, którzy no, no, no nie bardzo umieją grać. No, oczywiście nie jest to poziom tych naszych trudnych spraw czy coś, bo generalnie aktorzy dobrze grają e, w tych serialach i w ogóle. Jednak zdarzą się osoby, które na przykład nie umieją płakać, jak to się mówi. I jak już grają, że płaczą, to to jest po prostu komedia i nie da się na to patrzeć, a, albo, a jak już się patrzy, to się po prostu śmieje, więc no, no wiecie, no nie można mieć wszystkiego. Um, następnie jednocześnie plusem i minusem są e, soundtracki, które zawsze są robione tak bardziej specjalnie, jak w animcach. Mamy kilka na przykład piosenek zrobionych pod tytuł, które są najczęściej wrzucane. I ogólnie to jest spoko, bo fajnie można sobie poszukać nowych tytułów, em, kojarzyć tytuł z serialem, ale czasami jest na siłę, znaczy na siłę. Ja uważam, że czasami są z tego musicale robione, w sensie takim, że prawie co chwilę w serialu lecą jakieś piosenki non-stop, non-stop, oczywiście w tle, ale jednak one cały czas tam lecą, cały czas się przewijają. Mi to na przykład osobiście tak bardzo nie przeszkadza, ale jak już na przykład oglądam z moją mamą, to ona ciągle mówi: Jezu, znowu te piosenki, Jezu i tak dalej, i tak dalej. Um, Okej, ma to robić klimat i, i w ogóle, ale właśnie zamiast zwykłej muzyki samej, to właśnie są całe te piosenki, które jakoś tak trochę rozpraszają, wprowadzają takie... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale jak, jak jest to za często robione, to po prostu sprawia to według mnie, że poziom serialu trochę spada, ale mówię, to już zależy od preferencji każdej osoby oddzielnie. I tak na dobrą sprawę myślę, że to będzie głównie, głównie to. Um...
Wydaje mi się, że naprawdę, że powiedziałam już wszystkie plusy i minusy, jakie tylko mi do głowy przyszły. Nie mam w głowie nic więcej, co mogłoby jeszcze być nie tak, albo mogłoby być jeszcze plusem. Może wy macie jakieś pomysły, jeżeli ktoś z was mm, znalazł jakiś plus lub minus, którego nie zauważył wcześniej, no to dać znać w komentarzu. Także myślę, że to już będzie wszystko. Um, także przypominam, jeżeli materiał wam się podobał, e, to nie zapomnijcie o łapie w górę. No i tak jak mówiłam już parę razy, w sumie kilka sekund temu, e, piszcie w komentarzach, co według was jest fajnym plusem albo jakimś słabym minusem, a na przykład nie pojawiło się w materiale. E, oczywiście możecie się też ze mną wykłócać, tylko w mądry sposób co do moich plusów i minusów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem. Cześć i siemanko!